Cześć, witajcie, z tej strony Tilusiek. Zapraszam na kolejną relację z Grand Arena Championships Star Wars Galaxy of Heroes, tryb 5vs5, runda druga, tydzień czwarty. Na chwilę obecną spotykam się z graczem Kalani. Na skład arenie używa on wyrelikowanego teamu z Darth Revanem, z HK-47, z Bastillą Shanfallen, z Malakiem oraz z Yodą, z Grandmaster Yodą. Niemniej jego portfolio wzbogaca również postać generała Skywalkera.
Red. Retired, extremely dangerous.
Jak zwykle będzie to ciekawa rozgrywka i jak zwykle będzie to prawdopodobnie rozgrywka pełna dziwnych przypadków, dziwnych rozwojów RNG. Jeśli chodzi o to, co przeciwnik wystawił na obronę, to tak, na pierwszym przednim polu miśki, przy czym są to miśki G12, G11 i niektóre z nich są dość szybkie. Z tego co widziałem, Wicket był dość szybki. Tak, Wicket jest dość szybki i generalnie nie wiem, czy moje Imperial Troopersi tutaj sobie poradzą. Old Republic z Wampą to teoretycznie nie powinno być problemem dla Geonosian. Zobaczymy jeszcze. A jeśli chodzi o Grievousa, no to mamy na reliku Grievousa B1 Magna Guarda. Ponadto tak zwany Bounty Hunter z wersji Classic. I teraz tak, jeśli chodzi o przewidywany atak, to Empire z Gatem pójdzie tutaj sobie na Bounty Huntersów. Bossk ma ile tutaj speeda? Bossk ma 283 speeda, ale Thrawn ma 300 speeda, więc sfrakturuje go. Jeśli chodzi o Grievousa, no to tutaj przewidywany jest team, arenowy team Darth Revan, Full Squad, Full Sith Empire Squad. Na pole górne z kolei, no to tak, na Old Republic z Wampą przewiduję tutaj Geonosian, a jeśli chodzi o miśki, to teoretycznie nie ma tutaj Logreya z tego co widzę, więc nie ma tutaj Daze'a. No zobaczymy, tutaj wstępnie jest Imperial Troopers, ale może też i coś innego z Daze'em na przykład, tak. Zobaczymy, coś co da jakiś damage i będzie się samo napędzać, na przykład może First Order z Nihilusem, który jest trochę szybszy. No pomyślimy, co się tutaj będzie mogło wydarzyć. Na chwilę obecną sam przeciwnik jeszcze mnie nie atakował, pewnie czeka na mój ruch. Z tego co widzę, faktycznie tak zero ataku. No i co? Zaczniemy tutaj rozgrywkę od dołu. Zaczniemy rozgrywkę od Empire, od Bounty Hunters versus Empire z Gatem, z Grand Admiral Thrawnem. Jest, jest.
Fracture idzie na boska. Teraz się trochę, mam nadzieję, przyspieszymy. Blok, fajnie. Następny blok, fajnie. Co się tu wydarzy? O, może jakiś stun albo dwa. No dobrze, powiedzmy, że dwa. Tak. No i Greedo się już zaczął tutaj rozbrykiwać. Tak, dobrze, nie ma już jednego. Fajnie. Jak postać, która jest w stunie, może zrobić unik? To tylko jedno RNG, znaczy to tylko CJ raczej wiedzieć chyba. Nie, dobrze, tu na basicu. Tu na basicu, bo na razie jeszcze nie potrzebuję nikogo leczyć. Może tak. No jak bardzo fajnie. Dengar. Welcome to the real world. A Dengara nigdy wcześniej nie mogłem dorwać. Dobrze, jeszcze jakieś stany? Dobrze, kolejny tutaj Fracture. Znowu tak, jak najbardziej. Szok. Ability block. Szok. Dziękujemy. Pierwszy raz od nie pamiętam kiedy Dengara wyjątkowo wcześniej mogłem ubić. Dobrze, tak. No, Boba tutaj się ruszy chyba zaraz, no. Niestety. A może i nie. Dobrze, teraz tak, odbudowujemy Shore Troopera. Kogoś jeszcze zdąży odbudować? No to Fracture na razie. Przydałoby się odbudować jeszcze Vadera w sumie. Ale to już nie wiem, czy zdążę. Chyba nie. Chyba nie. Chyba nie. Nie. Dobrze, i tak 60 punktów i tak. Bierę. Teraz tak, Grievous. No tutaj wiadomo, trzeba uważać na B1. 8800 ofensa. Brzmi nieźle. Na pewno takie coś się przydaje w nowym evencie. Dobrze, Magna Guard. Sporo tej protekcji. A Grievous oczywiście na health modach. Dobrze, no tutaj wiadomo, damage największy będzie zadawać B1. Idziemy Darth Revanem.
Tak. Otwieramy sobie szokiem, mas szokiem. Zobaczmy, co się wydarzy. Dobrze, tak. Okej. Tak. I mamy Grievousa z głowy. Teraz tak. B1, jego staki trzeba jak najszybciej zredukować. Bo B1, który bije naprawdę mocno, to jest coś, czego tutaj nie chcę. Droideka zobaczymy, może się uda. Fajnie. No dobrze, kontynuujemy natarcie na B1. Tak. Znowu mas szoki. I nie ma B1. Wszyscy mają helta? Chyba nie wszyscy. Malak chyba nie ma. Tia. Nie było dane Malakowi dożyć. Wystarczy, znaczy Magnagardowi. No, Malak generalnie nie miał szansy jeszcze się tutaj podbudować, ale i też nie było jakiejś specjalnej straty. I tak, no gaz. Mamy tutaj gasa, panie i panowie.
Yeah, that's a good one. Let's dance.
Aha. Gaz na critical damage. Dość wolny na szczęście. Ale to jednak gaz. Poza tym tak, Fives jest na reliku. 100 tysięcy protekcji, ok. 71% armora. Ten Five sporo wytrzyma. Echo 207. Rex też na reliku oczywiście, przepraszam. Rex też na reliku. 296 speeda. No to on się ruszy pierwszy. A tutaj jeszcze mamy Newta. Tutaj jeszcze mamy Newta. Więc tak, Nest sobie zabrał tutaj, Wampę też sobie zostawi do obrony. No to nie będzie specjalnie solować, chyba że jeszcze Darth Revena gdzieś, znaczy tego Malaka ewentualnie sobie zostawi na atak. Zobaczymy. A na chwilę obecną, co no, Padme versus General Skywalker. Oczywiście idzie mój team arenowy Padme versus GAS z R2. Ja gram z R2 z tego względu, że jest szybki. Ponad 300 speeda, a Padme ma też oczywiście zrobione pod kątem speeda, też 300 speeda. I zobaczymy, czy to tutaj też wystarczy. Na arenie u mnie zwykle wystarcza.
Dobrze, tak. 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 Prawie, prawie. No i teraz tak. Full focus. Pełne skupienie na Fivesa, to jest ten. Tylko tak, tutaj właśnie Artu jest po to, żeby schować wszystkich. I teraz znowu mass attack. No ten Fives naprawdę sporo wytrzymuje. Na szczęście przynajmniej jego chociaż udało mi się zdjąć. I teraz tak. Zobaczymy, co tutaj działa Artu schowany. Niewiele w sumie. Dobrze. No echo znowu zaczyna tutaj przeszkadzać. Tak. Jeszcze jeden ruch.
Punk ass. Not okay.
I dziękujemy. To chyba po walce jest, z tego co widzę. Bo nie takiego się spodziewałem. Ale szybki Rex oznacza właśnie zwykle, że dość szybko się nakręci. Dobrze, teraz tak, jak najszybciej echo muszę się pozbyć. No i został tutaj Ark oraz Skywalker. Tak. Schowamy teraz wszystkich. Biedny Artu. Ale udało się przebić, więc spoko. Kenobi generalnie myślałem, że wytrzyma trochę dłużej, niemniej jak już się Rex naładował, to już tutaj nie było specjalnie dla niego ratunku. I tak to by wyglądało. Dobrze. Najtrudniejsze teamy chyba już ściągnięte. Teraz jedziemy dalej. Tutaj mi coś przeszkadza. Nie chcę, żeby mi to przeszkadzało. To teraz tak. Geonozjanie versus tutaj Old Republic z Wampą, czy Geonozjanie versus... Nie, Geonozjan nawyrelikowaną Nest na pewno nie wezmę. Geonozjanie idą tutaj, na Old Republic z Wampą.
Tak może. Dobrze, mamy ability block. Może Wampy się faktycznie najpierw szybciej pozbędziemy. Na przykład. I teraz pozostaje nam sam Team Old Republic. Oby tylko Canderous nie miał zbyt dużo rund. Uuu, trochę się tutaj zadziało się, że tak powiem. Może Canderousa uda się od razu zdjąć. Jak miło. Ostatnio naprawdę mi tutaj przeszkodził. I co, leczymy się. Na basicach, na basicach. Blind. Teraz tak. No i trzeba by sprzątnąć mission. Nie wiem, czy to wystarczy. Gotcha. I teraz się już tylko odbudowujemy. Znaczy w sensie robaczki pozostałe poza przywołanym tankiem już są, że tak powiem, w pełni sprawne. Więc tutaj powinien być komplet punktów. I na basicu jeszcze. I mamy to. Teraz tak. Za co się zabrać teraz? Za miśki czy za nuta? Chyba za miśki, no tylko tutaj faktycznie może być nieciekawa sytuacja. Bo tak, mi jeszcze został Jedi Knight Revan, a spodziewam się, że Night Sisterki tam mogą być za plecami, więc Jedi Knight Revan odpada. CLS ewentualnie. No ale tak CLS na miśki to tak trochę szkoda. Tutaj pójdę chyba z ShaakTi generalnie. ShaakTi z klonami tak naprawdę, profilaktycznie, bo podejrzewam, że Imperial Troopersi sobie tutaj nie poradzą. Autentycznie mogą sobie tutaj nie poradzić. Dobrze, czyli ShaakTi z klonami. Musi być Rex. Do tego ShaakTi. No i co, jedziemy. Dobrze, najpierw trzeba będzie uważać na najszybszego miśka. Dlaczego Paplu jest niby najszybszy? To akurat ciekawe.
Dobrze. Teraz Ewokalder pewnie wskrzesi go. O ile zdąży. No jak mi przykro, nie zdążył. Ta, miśki tutaj będą się ruszać, niemniej wszyscy u mnie będą mieli kontry. W związku z czym taka walka jest raczej przyjemnością. No dobrze, podleć. Mamy to.
Death.
Więc ShaakTi versus Miśki jak najbardziej polecam. Tym bardziej, że nie było Logreya. Jakby był Logray, no to musiałbym bardziej uważać. No i tak jak myślałem, Night Sisterki z tyłu oraz Geonozjanie z Zariską. No dobrze, no to na Night Sisterki przewidziany jest Jedi Knight Raven. Ile ma Spiritka Speeda? No, na Speeda jest zmodyfikowana, ale żwawa. Żwawa zielona poczwarka. Dobrze, no to tutaj Jedi Knight Raven albo CLS, a z kolei Jedi Knight Raven bezpiecznie byłoby na Newta. Nie, dobrze, tutaj może być tak samo Jedi Knight Raven jak gdzieś indziej. Jedi Knight Raven.
Grave danger you are.
Dobrze, robimy sobie tak, tak i na Talzinkę. Ja wolę atakować zawsze Talzinkę, żeby plaga mi się tu zbyt szybko nie pojawiła, że tak powiem. Dobrze, cooldowny może? Znaczy cooldowny, turn meter chciałem ściągnąć, ale nie wyszło. Dobrze, to była druga śmierć. I to była trzecia śmierć. Tak. I może od razu tak. Oho. Wskrzeszenie było, ok. I jest jedna plaga. Dobrze. Tak. Fajnie. Nie fajnie. Jakoś tak za szybko się tutaj wszystko wskrzesiło, niemniej mody generalnie robią swoje. Znaczy mody, gear robi swoje. Chyba wszyscy mają full health, full protect poza Jolly. No trudno. Ja właśnie zauważyłem, że jeden punkcik na Jollym straciłem. No trudno.
Teraz tak, Geonozjanie. Lider jest w miarę wolny na szczęście. Spy. Spy na critical damage i tenacity. Niemniej tego lekceważyć nie można. No i co? I będziemy tutaj walczyć tak czy siak Treją. Treją. Może nie tyle w undersize, ile w full składzie. Żeby ją ewentualnie przyspieszać, to damy jeszcze sobie tutaj Assassinkę.
Sure about this? No.
Nihilusa spróbujemy zachować do teamu z Nest. Tak. Tak. Dobrze, teraz możemy się zająć alfą. O ile dożyje Sion swojej tury w ogóle. Może Bariska niech się teraz nie ruszy. Fajnie. Dobrze, mamy to. Teraz tak. Pogl na celowniku. Fajnie. Bariska tutaj oczywiście próbowała ich podleczyć. W wiadomym celu ona została tutaj umieszczona, niemniej damage tu jest na tyle duży, że leczenie tu już nic nie da. Może tego też sprzątnijmy mimo wszystko. Tak. Tak. No Spy jest tylko takim damagerem tutaj, więc dziękujemy za uwagę. Tak. No i zgadnijcie, co się tutaj dalej będzie działo. Jeszcze się podleczyła, no proszę. I tak miało być. No i dobrze, i na ostatni team z Nutem z Nest pozostał mi na przykład znaczy hybryda CLS-a z Nihilusem.
Nest jak jest zmodyfikowana na Tenacity wszystko, tak. I też dość żwawa jest babeczka. Ale dobrze, tutaj idzie CLS. CLS w tandemie z Nihilusem. I kogo by tu jeszcze ewentualnie sobie wziąć do dyspozycji? Może jakiegoś tanka? Chociaż w sumie tank nie jest tu specjalnie potrzebny. Ale mogę sobie wziąć na przykład Wampę? W sumie Wampę mogę wziąć, czemu nie? Nihilus, Wampa. Aczkolwiek teraz Guard pójdzie pewnie na Wampę. Niemniej wydaje się to no, coś, co powinno sobie, czymś, co powinno sobie tutaj poradzić. Stan idzie tutaj na Dooku. Tak. Nie ma Dooku, więc już jest częściowo zagrożenie wyeliminowane. Stan. Nie ma stana, trudno. Stan tutaj. Fajnie. Cooldown. To jest to, co tygryski lubią najbardziej. Zapłać. Tak. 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 Stan tutaj. Myślałem, że wejdzie jakiś stan, no to nie, trudno. Tak, i to była pierwsza śmierć Nuta. Tak. To była pierwsza śmierć Jango. Tak, CLS zginął, ale zrobił swoje. Ty, Nihilus, trzymaj się. Dobrze, nie ma już Nuta i nie ma Nihilusa niestety. I niestety mam mały problem. Co teraz tutaj dalej zrobić? Tak. Dobrze, tak. I teraz zostało Nest, Chewbacca i Wampa. No to jest ciekawe. Wampa. Stan.
Wampa. Tak. Tak. Uff, dobrze. Przez chwilę się bałem, bo myślałem, że Nihilus tutaj generalnie będzie królem natarcia w tym starciu. Niemniej, no, Wampa i Chewie z Hanem, w tandemie z Hanem naprawdę się postarali. Dobrze, no parę banerów straciłem, niemniej wszystko zostało wyczyszczone na raz, więc nie jest źle. Tym bardziej, że w sumie dość mocno team wystawił, w tym Gasa, więc naprawdę nie jest źle. No a przed nim czeka też wyzwanie, ponieważ tak, sobie zachował Darth Revena, sobie zachował co sobie zachował? CLS-a oczywiście tak, sobie też zachował Treję. Jakieś inne mocne teamy, jakie tutaj będzie miał do dyspozycji. Zobaczymy, czy mu wystarczą do przejścia wszystkiego naraz, bo on to musi przejść wszystko naraz, ponadto musi to przejść z w miarę przyzwoitym wynikiem, czyli z minimalną utratą banerów. No i zobaczymy. Dam znać ewentualnie w następnym materiale, jak to poszło, ewentualnie w komentarzu też na kanale YouTube też coś tutaj dodam. No i co? No ode mnie to tyle. Mam nadzieję, że coś tutaj się spodobało, że ktoś czegoś się tutaj nauczył, że tego typu materiał był w jakikolwiek sposób przydatny merytorycznie. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć i oczywiście niech moc będzie z Wami.